No, witajcie, tutaj Kinzo i ja was witam w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj będziemy grać w grę Obby. Dokładniej jest to gra Masters Difficulty Chart Obby. Będziemy sobie tak trochę w tę grę grać. Będziemy przechodzić każdą oczywiście trudność aż od Effortless do Mastera. Tak więc, no nie przedłużając, oczywiście dajcie suba i lajka. No i lecimy. W takim razie rozpocznijmy main course od Effortless. Tak więc klasycznie wszystko jest łatwe, bo jak sama nazwa wskazuje, jest to effortless. Dopiero, czyli takie bez wysiłku, dopiero później będzie 100 razy trudniej. Oczywiście musiałem też wyciszyć dźwięk w grze, ponieważ no niestety, ale boję się o prawa autorskie, dlatego musiałem wyciszyć dźwięk z Robloxa. No widzicie, już tu się powoli zaczyna na szóstym poziomie trudniej. Zobaczycie w ogóle, zobaczcie, jak ta droga prowadzi. Oczywiście kilka odcinków z tej gry będzie, bo to nie jest dopiero początek. To nie jest ostatni odcinek w sensie. Tutaj mamy normalną, zwykłą dróżkę, która prowadzi nas do kolejnego etapu już za niedługo. Oczywiście zrobimy sobie kilka etapów w tej grze. Oczywiście. Będziemy no cały czas przechodzić, tak? Więc no tutaj wymaga przede wszystkim gracze muszą mieć skilla, jeżeli chodzi o obby. I no. Tak więc my teraz jesteśmy w ogóle, przepraszam, jeżeli kropasy nie zmieniłem, no ale muszę to se kiedy indziej sobie, dlatego widzicie pewnie trochę mój pasek zadań. No ale myślę, że w montażu się to naprawi. Dobra. Tutaj mamy trampolinę i widzimy, że w ogóle na poziomie Effortless jakby poznajemy te wszystkie jakby tajniki tych obby i no właśnie, o to nam właśnie chodzi twórcom. Ogólnie od dawna wyszukiwałem właśnie takich chart obby.
Właśnie trzeba uważać też, żeby nie spać, bo to się robi z czasem trudniejsze. Ale nie martwmy się, być może. Ja myślę, że tak będzie. Uda nam się dokończyć. Oczywiście nie martwię się, jeżeli będziemy, no bo umierać w grze, no bo na tym właśnie polega, no, system tych wszystkich obby, że nawet taki pro obby challenger musi czasami popełniać błędy. No, tak jest ze wszystkim, jak widzicie już. No, jak widzicie, odpadliśmy po raz pierwszy. Oczywiście ja się tym nie przejmuję, jak już mówiłem wcześniej, bo no właśnie to wymaga trochę skupienia ta gra. Ogólnie wszystkie... O matko. Jak widzicie, teraz nam nie poszło zbyt lepiej. I to jest nadal effortless. Tak więc... No, jest, mamy to. No jak widzicie, no gra wymaga skilla, jak mówiłem już wcześniej. Tak więc no. Ojej. Ale jak zauważyliście, jak spadaliśmy, to że ten... No! Aha, to mi HP odbierało. No cóż. Czasami nawet taki pro challenger musi popełnić błędy. Dobra. Tu trzeba delikatnie. To było już zbyt niebezpieczne. Jak widzicie, zaraz będziemy na nowej trudności. Będziemy już chyba na easy. No bo to jest effortless, bez wysiłku, tak? No ale trochę się musiałem pod tym namęczyć, bo dwa poziomy z effortlessa akurat mi sprawiały trudność. No to w takim razie, moi drodzy, jesteśmy na pierwszym nowej kategorii. Jesteśmy już na very easy. Tak więc idziemy dalej. No tutaj już jest trudniej, no bo zdecydowanie to jest nowszy poziom, już tu trzeba skakiwać bardziej. No ale no, my oczywiście bez problemu, tam w ogóle widzę jakieś wieże. Oj, no i właśnie o tym mówiłem, moi drodzy, że właśnie to może wam się przydarzyć, grając tą grę. Ogólnie polecam. Nigdy co prawda nie graliśmy, ale zobaczcie, ile taka gra musi mieć wysiłku, żeby przejść przez wszystkie kategorie. Oho, dobra. Dobra, jesteśmy na kolejnym poziomie.
O, tutaj sobie przejdziemy. Tu, tutaj, tutaj jeszcze. Ja nie będę tu przeskakiwał, bo to może być ryzykiem skończone. Jak widzicie, już jesteśmy prawie na 30. Tym, prawie jak licznik. Znaczy, licznik z jego pierwszego filmu. Czyli no o tym, że założyłem kanał, wynosi 40. Zobaczymy, jaka to będzie kategoria. 40. Ten. Oczywiście zapraszam do subowania mojego kanału, żeby się wybić. Bo ogólnie mam w planach przygotowanie specjału na 50. No ale musimy jeszcze dobić subskrypcję. Ogólnie obczajcie też nowy film na kanale, jaki wbił właśnie dziś, jak to oglądacie. Czyli no właśnie z gry Answer or Die. Ogólnie na ten dzień, co wy oglądacie, czyli na ten dzień być może, na ten dzień, czyli na 12 grudnia, mam w planach dwie nagrywki z tego filmu, albo może i nawet z tej gry. W sensie, że jakby zrobię dwa filmy z tej samej gry. Zobaczymy, jak nam przejdzie. Dobra. Tutaj lecimy łatwo, tu po prostu trzeba skakiwać i jesteśmy przy tej wieży już w ogóle. Zobaczcie, jak nam super idzie. Ja w ogóle widziałem na starcie jakieś inne poziomy. No ale tak. Zgasimy sobie czat. To też sobie zgasimy. I mi się wydaje, że to jest właśnie o drabina. I co teraz? Aha, bo my to mamy wyskoczyć. Moi drodzy, ja teraz nie wiem co... A, dobra. A, łatwe było. Łatwe. Łatwe nad... O matko, zablokowałem się. Dobra. To było teraz złe, bo ja się zablokowałem przede wszystkim. Dobra. Jedziemy dalej. Jesteśmy już właśnie na 40, czyli no już kategoria easy zaraz będzie, czyli... Ale jeszcze 40 to jest jeszcze very easy. W ogóle te poziomy nam idą dosyć łatwo. Nie jest to jakieś złe. Oczywiście. Myślę, że po 3-4 kategorie na film będziemy sobie ogarniać. W ogóle przepraszam, że montaż może zająć długo. Jesteśmy. Moi drodzy, jesteśmy.
Jesteśmy już na obby. Jesteśmy już na easy. Czyli no przelewek tutaj nie będzie. Bo no już pokonaliśmy dwie kategorie, teraz idziemy do easy. Czyli trudności. Jeszcze więcej. Ale myślę, że my, mistrzowie obby, sobie z tym poradzimy. No przecież myślę, że uda nam się kiedyś wygrać to obby. No bo zobaczcie, ile tacy ludzie, którzy faktycznie poszli, którzy rozpoczęli tą grę, muszą już ją skończyć. W ogóle mi się podobają te takie typu te obby, bo właśnie pomyślałem sobie, że takie typu odcinki, typu takie obby, no, będą odpowiednie, no. Oczywiście mam w planach też nie tylko nagrywanie Robloxa, no ale widzicie na moim profilowym, że mam właśnie na YouTubie, że mam właśnie tego, moją postać z Robloxa, jaką właśnie teraz tutaj pokazuję. Uff, dobra, to jest zdecydowanie jeszcze łatwe. Dopiero później jakby ta kategoria, no to się właśnie robi coraz trudniejsze. Właśnie już kategoria medium to jest kolejna kategoria. No tutaj już jest trudniejsze, jak widzicie. Ile już to w ogóle nagrywam? Aha, my już to 10 minut. Moi drodzy, my to w 10 minut przeszliśmy na kolejną kategorię. To jest normalnie bardzo ciekawe. Bo oczywiście montaż też trochę zajmie. No, przepraszam, montażysta, no. O, widzieliście, tam trzeba to w górę się... A, widzicie, tam jest ta medium. Czyli nasza kolejna kategoria. No to już jest... A, bo my idziemy w złą stronę, okej. Okay. Się teraz... No, w ogóle się teraz orientuję. Myślę, że to tu. <gasps> Okej. Co teraz? No spadłem. No, nie! To było trochę teraz nieprzewidywalne. No! No nie, no! Co to jest? No. <sighs> Wow. To już... Według mnie ten poziom... No tak. Za ile skip page? Nie, bo jeden Robux mi zostanie, to nie. Dobra, no. To powinno być chyba na medium, a nie na easy. Dobra, jednak cofam to, co powiedziałam. Nie jestem jakimś takim wielkim mistrzem obby.
Staram się jak mogę, żeby dotrzeć do tej dobrej kategorii, czyli do kategorii demon. Nie wiem, czy to mi coś robi? Nie. Dobra. To jest chyba, najprawdopodobniej to jest chyba tylko dla dekoracji. No nie! Rozpędziłem się za bardzo. Aha, medium jest dopiero tam. No mi idzie w ogóle teraz gorzej trochę. A, bo ja mogę zgasić. Wiecie co? Przywracam. Przywracam muzykę. Bo można było w... Tak, widzicie, no tam jest. Dobra. Ile? Stąd. <clears throat> Dobra. <clears throat> Nie da się. Nie, nie będę się poświęcał te 29 Robux, żeby mi tylko jeden Robux pozostał. Przepraszam. Właśnie teraz wybuchło. No! Co jest? No tego się nie da. Dobra. Uff, tego się nie da. No. Może i nie jestem takim mistrzem w to obby. No ale trzeba coś przyznać. O, bo trzeba tu podskoczyć. Dobra. Wiesz co to jest? Ej, wiecie co? Już chyba mam powoli dość. Dobra, poświęcę się. Biedny jeden Robux. Biedny. Biedny jeden Robux. Już został sam. No cóż, no musiałem się poświęcić, ale pamiętajcie, że teraz już nie mamy skip. No, mamy przynajmniej dzięki. Teraz jest teraz łatwiej. To musieliśmy się poświęcić. Pamiętajcie, że musieliśmy się poświęcić. Dobra, no niestety. Poczekajcie, no tak, ten. No spadłem, no! No ten, no to te trzeba. My teraz skakujemy ogólnie, jak widzicie. To tak, boing, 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 jest. I mamy to. I teraz co trzeba?
Poczekajcie ten! Przepraszam wszystkich, no niestety było takie małe, no, taki mały incydent. I w takim razie my jesteśmy dalej, w ogóle widzicie, teraz jest jeden z trudniejszych poziomów. 52, uważajcie na ten poziom, jak będziecie grać tą difficult chart. No nie! No nie, no to jest przecież popsute ta gra. No to ten, trzeba ten. Mam nadzieję, że moi drodzy polubicie moje produkcje. Mam nadzieję, że dacie lajka, suba i będziemy się widzieć w kolejnych produkcjach, ale na razie to nie jest jeszcze wszystko. Aha. Dobra, trzeba to. Aha. Aha, dobra, teraz to, teraz to, teraz tu, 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 tu i tu, i tu, i mamy to. I tu, i tu, i dobrze, jak widzicie, już chyba zaraz kończymy. Nie, a tak, już zaraz kończymy ten poziom. Wow, no widzicie, jak nam szybko idzie. Naprawdę, o, tutaj mamy w ogóle skrót, ale chyba myślę, że nam niepotrzebny, skoro my możemy sobie iść łatwiejszą drogą. Bo tam jest ten ryzyko. W takim razie... Nie, takie jest ryzyko, takie... No nie! Zaraz spadnę! Co się dzieje, to ja nie wiem. Tutaj boing, boing, boing i mamy. I... Aha, i trzeba tu spaść! Wow, ale ładne. Dobra, lecimy dalej. Trzeba tu uważać, bo to nam może odebrać trochę życiora. A, to jest dosyć trudne. O, dobra. Dobra, tu, tu, nie, nie! Spadliśmy praktycznie przed samą metą, a tam już się zaczyna nowa kategoria, więc... Boing, boing, boing i tu, tu, tu. Moi drodzy, musimy uważać. Dobra, i teraz skocz! Nie, znowu! O, chyba będziemy to robić w nieskończoność, mimo że wydałem moje robuxy. No doskonale wiecie co. I teraz trzeba ten skok. Mamy to! Moi drodzy, jesteśmy dalej.
Tutaj jesteśmy na medium już. No, coraz już trudniej. Coraz już trudniej, tak więc rozpocznijmy. <gasps> Okej, mamy lasery, więc jest już niebezpiecznie. Jesteśmy już praktycznie na laserach. Idziemy dalej w takim razie. No takim razie. O nie! Spadłem! Spadłem! No nie! Poczekajcie, bo tego się nie da cofnąć, to trzeba tu! Nie! Spadłem znowu, co? Dobra, tak więc jeszcze raz. Jeszcze raz! Tutaj zrobię tego. Poczekajcie! Poczekajcie! Dobra, wróciłem! Jesteśmy! Lecimy dalej. To jest trochę trudne teraz, tak? Dalej i mamy to, moi drodzy. Udało nam się. A, no to jest łatwe. Nawet to medium jest łatwe. Dobra. Tam! <gasps> Dobra, jest! Teraz musimy po tych schodkach. Teraz po schodkach i tutaj znowu mamy schodki. Moi drodzy, musimy... O! Jesteśmy! Dobra, tutaj. Tam jest w ogóle ten medium. <gasps> Myślałem, że nam się to nie uda. Wejdź, dobra. Mamy to! Ej, bo to już jest trudniejsze, moi drodzy. Nie! O! Dobra, jedziemy dalej. Dobra. Jest. O, nie, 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 nie. Moi drodzy, musimy uważać. Bo tu, dobra, mamy to. Ja tam w ogóle byłem w dziurze przez chwilę, ale na szczęście nam się udało. Lecimy dalej w takim razie. No to jest łatwe. Wszystko tutaj. Ten medium jest nawet... O, spadłem. Ten medium jest nawet szczerze łatwy, bym powiedział. No już taki trochę trudniejszy, trochę taki bardziej wymagający, ale nam to nic w ogóle nie... A co to robi? <gasps> A to się zmniejsza tak, to nie jest, że to tak... Dobra, to jest łatwe. Dobra. Nie będę się nic do tego odzywał. Spróbuję. <clears throat> Dobra, ta ściana mnie zablokowała teraz. Więc to była wszystko ta wina ściany. Boing, oho. W ogóle skoczyliśmy na ścianę, jak widzieliście. Dobra, fidget spinner. Z laserem to można było normalnie w dobrym momencie. <gasps> Aha! O matko, to jest jedne z takich trudniejszych, tylko... O nie.
Nie! Dobra, to już było jedno z trudniejszych, bo tu trzeba. Wow! Dobra. Dobra. Mamy to? Mamy! Nie! Nie mamy. Dobra. Jest! Jest! Mamy! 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 Musimy uważać. A! Nie zaliczyło mi, ja byłem! Dobra. Teraz jesteśmy. O matko. Ile jeszcze będzie tych typu takich przeskakiwań ściany? Dobra, w ogóle widzicie, tam jest ktoś na tych słabych. W ogóle my zaraz kończymy ten poziom i my już zaraz idziemy na te trudne, ten hard chyba. Bo tam było. Czy nie wiem, to jest very medium? Czy to jest easy medium? Nie wiem, ale tak, to jest medium, jak widzicie. Dobra, no. Ile jeszcze tego przeskakiwania ściany? Aha. Aha! Co? A dobra, ja miałem. Czy ci twórcy gry nie mieli żadnych pomysłów zamiast tego przeskakiwania ściany? Dobra, nie będę się czepiał, ale już spadliśmy. No, to wymaga trochę. Tak, tu jest chyba trochę trudniejsze. No, tak, to jest trochę trudniejsze. No, nie powiedziałbym, że trochę. Ej! O! Tak! Ścianą! Myśmy to zrobili górą! Jesteśmy pro! Dobra, cofam to jednak, co powiedzieliśmy, co powiedziałem very easy. Ale my jesteśmy jednak pro. To znaczy, czy w easy to powiedzieliśmy? Czy chyba w very? Dobra. Trampoliny. Dobra. Dobra. I moi drodzy, w ogóle mi to przypomina pewną sieć. Te kolory mi przypominają pewną sieć tych dostaw jedzenia, tego dostawcy. Nie chodzi mi o Amira, tylko sieć dostawców. Chyba nie, jeżeli ktoś zna, nie chodzi mi o tam, gdzie pracuje Amir, tylko chodzi mi o coś innego. <clears throat> Nie udało się. Jeszcze raz. Znowu. Jeszcze raz. Nie. No jeszcze. No jeszcze, no!
Dobra. No nie no! Co to jest? Okej. Okej. No. Co jest? Dobra, no. Wow, mega. O, matko. Oj, oj. No nie. Aj, spadłem! A, bo tu my już nagrywamy <laughs> 9 minut dosyć. Ten drugi odcinek. W sensie tą drugą część, bo wtedy mieliśmy to przerwanie. Dobra. No mat! Myślałem, że jeszcze mi się szczerze uda dokończyć tą kategorię medium, ale no. Cały czas on mi odskakuje! Dobra, nie będę się czepiał. O, dobra. O, aha, ja mam doskoczyć. Kurczę, znowu! To są jakieś żarówki. Chyba. Bo to wygląda jak żarówka, ale nie wiem, czy to jest. Obstawiam, że nie! Dobra, mam dość. To była gra. Jak to było? Master z Difficulty Chart Obby. No, tak więc dajcie lajka, suba, skomentujcie film. Mam nadzieję, że wam się podobał. W takim razie ja już się z wami żegnam. Pa, pa.